Ale co robimy?
No. Zajmujemy antenę. Dobra, no idziemy. Trudno. Chyba dobrego pilota, a on chuja.
W ogóle słychać mnie? Nie jestem pewien.
Słychać? Siema, siema.
A, gdzie... <laughs> Szybko poszło.
Czołem, panie czołgisto.
Witajcie.
Dobra, Cześć panowie.
Czołem, żołnierze.
Dobra, pany. Ruszamy, kurwa.
No dawaj do, do drugiego auta, dawaj.
Kierowca gazu. Panie, nie ma miejsca.
Czekaj, panowie. Żużel kierownicą kręć tam na prawo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czekaj, sikorki, jak mamy kogoś nowego tutaj.
To co, teraz na odwrót, my im spuszczamy w pierdol, nie?
Ej, a masz wazelinę?
Spuszczą nam w pierdol, zrobi się motłoch i znowu przegramy. Spokojnie, mamy czas.
Nie no, nie bądź taki kurwa sceptyczny, nie przepierdolimy, może w końcu nam się chociaż raz uda wygrać.
Zwietrze, część na lewo, część na prawo, bo będziecie po sobie walić. I się rozbiegnijcie po lasy, na bok, na bok, na bok.
Nie wiem, o co chodzi teraz w ogóle. <laughs> Kogo my strzelamy? Ktoś jest w ogóle? Ja nie mam amunicji ogólnie, zapomniałem, nie wiedziałem, że trzeba wziąć. He.
Chodź mordeczko, chodź do, do kabiny.
Kurde, z przodu jak luksusowo. On, on będzie szedł pierwszy, on ostatni typek. <laughs> E. Widzieliście go?
Wypakowujemy się.
Jezu, da się takie rzeczy robić parkurowe?
Zdziwił się, że stoi przed nim.
Strzelamy? Do kogo my strzelamy? Co się dzieje? Dobra, za drzewo. To mój? Zabiłem. Płaż, jakie uniki, strzałów. Ale mam do dupy pozycję, ale jest dobrze. Dobra, ja jestem chyba za blisko. Ja się ewakuuję, bo... Kurde... <laughs> Mam wrażenie, że to jest szczęście początkującego, nie? Bo <laughs> jestem ja na linii frontu, znaczy pomiędzy, nie? Linii strzału. Jezu, jaki ja dobry w tą grę jestem. Widziałeś to? Sierżant! <laughs> Nie wierzę. Mam sierżanta w godzinę osiemnaście minut. Granat? Co się dzieje?
Uwaga, nasi za płotem nie strzelać też.
Nie, bo ktoś tu granaty rzucał. O, rzuca ktoś coś.
No to nasi.
Aha.
Nie rzucać tych granatów, to nasi są.
Mówił coś o przebieraniu się, to byłeś ty?
Ja o przebieraniu się? Nie. To można się przebierać?
Nie, bo za, za, za płotem ogólnie słyszałem takie rzeczy. Ja granata rzuciłem.
Nie.
Ale, ale jednego.
To jeszcze kolega wcześniej przechodził.
Ja rzuciłem jednego, a tutaj wybuchły trzy.
Aha. <laughs> Spoko.
Chodźcie, zrobimy im te... Wróg, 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 wróg. A nie nasi, dobra, kłamałem, kłamałem.
<laughs>
Ty ci kurwa uwierzyłem przez chwilę.
No dobra, ale ziomki, no. Lepiej w tą stronę niż w drugą, nie?
Tak.
A ja sprzęgło spaliłem, nie?
A to kurwa
Dobra, ale to chyba jedzie wróg. No, wróg, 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 wróg.
Wysiadamy czy uciekamy?
Wysiadamy, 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 wysiadamy.
<laughs> Nie, ostrzelali nam. Dzień dobry.
Mam na po prostu. Witam.
Tylko dostała.
Ja nie wiem, czy kolega tu naprawia to śmigło, czy co, bo się nie odzywa. Dobra, wypierdolę ten helikopter nowy postawiłem.
No, co się będziemy szczypać?
Panie, zostaw mój helikopter. Czemu pan mi kradniesz? Nie no, ty widzisz, co to jest? Kurwa, co za złodziejstwo.
Wstyd i hańba.
Trzeba do... No trzeba będzie do admina zaraz zawołać, żeby ty koleżka bana dostał za niegodność.
Patrz, przesiadź się. Już jest git.
Wiem, ale pilota muszę zawołać jakiegoś, co ma głośnik, wiesz? Znaczy, co umie mówić, o tak bardziej potrzebuję pilota. Drodzy panowie, czy któryś z was umie pilotować y, śmigłowiec?
A ja tu trzeba mieć jakieś uprawnienia, czy na przykład ja też mogę? Tyle, że ja nie umiem.
Y, W sensie trudno się nim lata, wiesz? Dlatego potrzeba dobrego pilota, a on chuja umie, coś mi się wydaje.
Czekaj, patrz. Czemu on sam leci? Jak szukasz drugiego pilota?
Nie, to się, to się łatwo, no właśnie.
No bo... No to nie, nie, jeden wystarczy, tylko po prostu wytłumaczyć ci najprościej, co ja jesteś, no bo to jest debil. To jest po prostu debil, wiesz?
To.
Ma ktoś, ma ktoś uprawnienia pilota, czy nie?
Ja mam taczkę.
Ja mam kaprala, ale to chyba nie mogę wezwać, dopiero sierżanta chyba możesz.
E, ale ja mogę wezwać, tylko czy ktoś umie latać, o to mi chodzi, wiesz?
No gdzieś tam polecimy, no najwyżej nas rozwalą albo się rozwalimy. Dawaj Pawulon, polecimy, dawaj. Wzywaj.
E,
Zajebałem ruskim buchankę, teraz biedni kurwa nie muszą z buta wracać.
Ja też chcę lecieć.
nie chodzi o to, panie, tylko
No my też bierzemy busa, yy, tego kurwa jeepa.
latać potencjalnie ja umiem, tylko że problem w tym, że latam tak chujowo, że to wstyd.
I podjedziemy na Nowy Jorkiem.
A wyjebać to racja.
Ale wylądować umiesz?
Tak średnio, jak spierdolą, to nie przeżyję.
I zanim nas R P G nie rozwalą, no to, to umiem, nie?
Będzie dobrze. Wierzę w ciebie.
Przepraszam, jest może ktoś na Teksasie, kto umie pilotować albo mógłby tu przyjść, bo mamy śmigłowiec, jest nas kilku i nie mamy pilota.
Wsiadą.
Ale to no wasze ryzyko jak coś, żebyście wiedzieli.
Tylko później nas nie wywal.
Jeżeli masz dodatkowe suple, to sobie
Nie no, nie wywalę was.
Jak się...
Dobra, módlcie się, ja radzę się zacząć modlić.
No miałem tak
Ameno.
Wyrzuć medykamenty te, które masz.
Ej, a da się te drzwi zamknąć, czy będziemy tak lecieć?
Ruscy lecą na Illinois, jak coś, panowie.
Tylko że problem w tym, że boję się, że się rozbijemy, no ale już chuj, no to próbujmy.
Nie no, po prostu się pytam, bo...
Jest zawsze jakaś możliwość. Ty umiesz tym latać, że to odpalasz, czy?
No ja odpalam, no.
Mamy spadochrony?
A umie pan latać?
Tak, dwa razy kółko w locie.
Nie, to nie ma coś takiego, nie rób tego. Umiesz latać?
O kurde.
Dobra, gdzieś to lecimy najwyżej.
O kurwa, to
Ale prędkość.
Jak nie umiecie latać, to się zamień...
Wyżej.
Ale zajebiście, no i pis, kurwa.
Cicho!
Tak, tak.
A kurwa, nie pierdol. To ja tu dowodzę, nie pierdol mi tu. Lecimy, panie pilocie, da pan radę. Podoba mi się to.
Zostawiliśmy ze dwóch albo trzech panowie.
Chłopaki, na Nowym Jorku nie walcie.
Leć. Nie mamy umiejętności.
Je jeżeli nie umiecie, no to możecie oddać mi.
A umiesz?
Teraz?
Umiem.
No można, da się w locie, czekaj. No to wsiadaj za ster. Ja ci tu daję miejsce, przejmij ster od tego. Yy, oddaj mu ster.
Co tu się dzieje?
Tak, przysiad, da, da radę, no.
A, snajper, no to ten, to, to jest...
Ciekawe, czy wylądujemy.
Snajper, zostawiam ci mój helikopter w rękach.
Dobra, dokąd chcecie?
Nie rozpierdol go.
Nie, on to, on to lata już długo tutaj na tym.
Będziesz po nas przelatywał, jak będzie nam trzeba transportu, będziesz potrzebny.
No jak kurwa nie rozjebią mi R P G, no spoko.
No, no właśnie,
to musisz wysoko latać, albo bardzo nisko, jedno z dwóch.
Przygotujmy się na twarde lądowanie i tyle.
Nisko to szybciej do tego, do rozwalenia.
Zależy, bo jak przepierdolisz się zaraz przy ziemi, no to trudno im będzie celować na szybko, wiesz?
Mylę...
Będziesz szybciej.
Kurde.
W prawo wal, w prawo, chyba się Virginię przejmujemy.
Wysadź nas. Wysadź i leć tam dalej, pomagaj ludziom.
O. Bo lądujemy.
Się coś przyda.
Proszę bardzo.
O.
Elegancko.
Ale to był niesamowity lot, dziękuję.
Dobra, wszyscy wysiedli? Podnoś mi go, podnoś. Kurwa, to trup poleciał z helikopterem?
<laughs>
No dobra, chuj, dobra, no idziemy. Trudno.
Wiem, że to nie jest odpowiedni moment, ale co robimy?
No. Zajmujemy antenę.
To jest naprawdę odpowiedni moment.
Pod lasem rozproście się na lewo i prawo w odstępach mniej więcej, takich nie, nie zbyt dużo od siebie, żeby nas nie zdjęli wręcz o jedną serią. Im będziemy bardziej rozjebani między dwie strony, tym będziemy trudniej obronić punkt. Pilnujcie go stąd, nie idziemy. On sobie da radę sam, to przestawi się wróci.
Jestem sierżantem.
Helikopter leci, tylko nie wiem czy nasz. Nasz, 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 nasz. Wsparciem.
O.
Rozjebał się?
No.
Leży jeden.
Yy, weź jak dasz radę zabandażuję.
<laughs> Powróciłem z martwych.
Od drogi.
Pierdolmy to szybko, bo mi obiad stygnie.
Ale to auto się pali od południa.
No tak, bo wyjebali tutaj właśnie mur, co nie? Wyjebali płot, jest na górce, na górce jest, na południu, na tych.
Dobra, tu jeden w krzakach.
Na Neguję jednak trzynaście.
<laughs> Przeleciał.
Tak, ale gdzieś atakują, kurwa, od tego południa jebanego.
Nie, to byli wrodzy. Ale nie żyją.
Idę im pomóc. Kurde.
Piękne kobiety za tobą jest. Tam za płotem, tam gdzie dziura jest, no dokładnie.
Na razie.